Zagraliśmy w Gartic Phone, ale tym razem w podróbkę i w dziwne ciało, które bardzo lubicie. A w podróbce narysowałam Snorlaxa. Ogólnie dzisiaj zauważyłam, że jestem bardzo mało kreatywna.
Ja zrobię.
Ciężko mi się cokolwiek wymyśla. To Snorlax... Nie, niemożliwe, że to Snorlax. Czekajcie, bo trochę źle narysowałam. Taki trochę wyjątkowy jest. Ej, w sumie Snorlax jest mega łatwy do narysowania chyba. A tu jeszcze ma na nogach takie okrągłe. A tu jest też dziura gdzieś. Gdzie? A tu... Dobra. Ja se pobieram normalnie ze zdjęcia kolorki. To jest najgorszy Snorlax w moim życiu. Tragedia.
Jednak za mało czasu.
Rel.
Rel.
To nie było 6 minut.
Co ja dostałam za konia trojańskiego? Już nic nie pamiętam. Smok z Mulan? Nie ma opcji, że to był smok z Mulan. Taka aura była. Ale jak ta aura była narysowana? Ej, a było jakieś tło? Nie wiem, co to było. To wyglądało tak, nie pamiętam tego. Miał włosy kolorowe? Dobra, zaufam. O kurde! Ktoś przerysował ten napis Gartic Phone, co jest napisane z tyłu w tle, ale zajebisty pomysł! Trochę nie mam czasu, widzę. Ej, czy to nie było w innym kolorze? To było fioletowe, nie? Zesrałam to. Dobra, człowiek ma czerwone włosy, jest szare tło, jest palcem. O kurde, bo ja nie zdążę. Aaaa! Za mało czasu, zapomniałam! Ma tak, jest w jednej ręce ogon, trzy ręce i trzy kolory. Żółty, czerwony, niebieski. Żółty, czerwony, niebieski.
L.
Zając, zając, smutny zając.
O to chodzi, że mam być koślawe, nie?
Nie, on to chyba tak nie wyglądał. O nie, wygląda jak kot. Ja pierdzielę.
A to jest
Niebieskie, czarne, różowe.
Nie, nie, nie. Mój był akurat taki prostszy, spokojnie.
Co to jest? Ready. Narysowane. O, to na pewno był SpongeBob. Ja pierdzielę, tak, to jest podróbka. Gównoszczur znowu, widzowie, atakuje! Atak gównoszczura, widzowie. Tragedia.
<laughs>
Ej, najgorzej jest to, że tak dosyć szybko przychodzi ten czas, kiedy mam bardzo dużo czasu, nagle nie mam w ogóle czasu i jest zawsze ten jeden rysunek w środku, który tak zesram zupełnie, bo mi się wydaje, że no jeszcze powinna mieć czas. Dobrze, zaczynamy nasze piękne rysunki. Ja narysowałam
O, ale cute!
Snorlaxa.
Doszło do samego końca, można powiedzieć.
Tak? Ale fajnie, mam nadzieję, mam nadzieję.
Daleko, daleko.
O, jest Snorlaxik. Piękny.
O.
Nice!
O, nice.
Kagero narysowała, jest dobrze! Jungi!
A, to już wiem co to.
Póki co jest dobrze.
Prawie dojdzie, prawie dojdzie.
Ej, to nawet wygląda jak Snorlax. Dobrze, Jungi.
Dzięki!
Okej.
Dobra.
To już czas, czas.
Trochę wygląda jak Huggy Wuggy, ale jest okej.
<laughs> Może się tak czuję.
Ej, szczerze, to wygląda nadal jak Snorlax, tak? Tylko uproszczony.
Zważywszy na to, ile jest czasu.
Bardzo ładny. I mleczyk? Szczerze? A jeszcze Rosik.
Ojej.
<laughs> Super to wyszło! Ej, przetrwał!
Wyszedł.
Zapisuję go. Przetrwał, jaki ładny. Next, Rosik, co narysował za piękne dzieło sztuki. Aha, to jest to, Boże Rosik, ja to patrzyłam tempo z minutę, żeby to zapamiętać i nie byłam w stanie nic z tego, nie wiem, przepraszam cię za to.
Okej, wyszedł kucyk.
Nice try.
Ojej.
Przepraszam, ale nie byłam w stanie, no.
Ja myślałam, że to była Rainbow Dash.
Ja
O kurde, bez kitu, nie?
też.
O, jaka ładna!
Dostałam po sobie chyba Jungi.
Coś mi się zdaje, że dużo tu nie przetrwa.
Tak.
Ale kolory
Przetrwa.
Nice. Nice! Ej, ale cały czas jest zachowany ten sam niebieski kolor, chcę zobaczyć. I cały czas mamy koniowate zwierzę.
Miał być smok.
O, kot.
Bardzo ładnie. Nie, no super wyszło.
Wygląda jak Batman.
A to? O!
<laughs> Twarz wróciła.
Myślałam, że to jest Huggy Wuggy w ogóle przez chwilę.
Ej, daję vibe Huggy Wuggy, daję. Nie wiem, jaka była playlista wczoraj, widzowie, nie pamiętam.
Smok na początku.
Next.
O!
Że absolutnie nienawidzę tego rysunku.
Jakie to jest piękne!
Jak nie?
Jest śliczne, ale ja nie rozróżniam kolorów.
Ale cudowne! Zobacz, jakie Nastika ładne narysowała. No. Widziałeś? Jaki ładny kotek, jaka sterka. O, piękny. O! Ospę dostał, biedny! Kotek z ospą, nie!
Ładnie ma.
No ale tematyka została.
Uwaga, faminka. Ojej. <laughs> Ewoluuje, ewoluuje, let's go.
Teraz trochę grubszy jest.
Zjadło mu się.
On ewoluuje.
Ojej. A, dobra, wiem, co to będzie. Pamiętam, to już teraz wiem, ale taki biedny. O nie. O nie, i te kropki coraz mniejsze, chyba zdrowieje.
Myślałam, że to
O! Już jest naprawdę dobrze.
Szczęśliwy.
Jak ospa wygląda trochę.
O!
Ajajaj.
No trochę przybyło.
Gorzej. Zdrowiu.
O nie! No niestety.
Wraca historia znowu, no.
Dwukropek.
Nie,
Kiepskie leki były, no.
ale Rosik się jeszcze... No dobra, to było dobre, to było dobre, to było zajebiste, fajna runda. Ditru. Ditro był geniuszem po prostu zbrodni. Ditru uznał, że obrysuje ten rysunek.
Mi się trochę kolory pomieszały.
Mi też się potem pomieszały. Obrysuje ten rysunek, który tu jest.
Ej, a wiesz co? Ja sobie otworzę na drugim monitorze ten logo tego Gartika, a zapomniałem, że tam jest narysowany w logo.
No właśnie, ja myślałam, że ty rysujesz to logo po prostu.
Ja zapomniałem o tym, że
Bo ja przerysowywałam z tego loga i chyba większość tego.
poprawiła
Ja też.
Ja zapomniałam o kolorach i przyznam szczerze, że zapomniałam o kolorach, także...
No nie, większość bym nie powiedział.
Ale wydaje mi się, że im dalej, tym jest mniej czasu i nie możesz tak obrysować wszystkiego dokładnie.
No, bo już nie chciałem nonki rysować kolejny raz.
O, widzisz, Mleczyk próbował i nie wyszło już. Ale Kagero się skapnęła! Bo chodzi o to, że jak nawet Mleczyk nie dorysował, to klikasz i widzisz, że się pojawia ten Gartic dalej, więc pamiętasz.
Ale klacz.
O, Jungi w końcu coś od siebie dała. Gratulacje, jedyna kreatywna. Let's go, Rosik też. No przecież mówię, że dobrze chyba. Piękny Gartic Phone. Piękny, ale powiem ci, że
Wnusia, przyzwyczaj się.
Doceniłam, Mega doceniłam kreatywne podejście tutaj, jeżeli chodzi o...
Sami hejterzy!
W sensie leniwe, ale takie wiesz, że nie wpadłabym na to, żeby to przerysować, nie? Fajne. Wiranix. To ja w nocy, kiedy nie śpię.
<laughs> Ja zapomniałem, żeby to zapamiętać.
Nawet nie wiem, co się z tego zrobiło.
A, ten człowiek kciuk to będzie. On będzie miał czerwone włosy, wiecie?
Próbowałam zrobić klauna.
O właśnie!
No, człowiek kciuk.
Ten sam kolor.
A, tylko problem był na... To był... Dobra, wytłumaczę się. To był ten kafelek, w którym myślałam, że mam dużo czasu, a nie miałam. <laughs> To jest właśnie on, jakby coś.
O, ale kolorki wróciły. Co prawda inne, ale wróciły. I jest rudy. Znaczy nie jest rudy, znaczy to Michał Wiśniewski.
Się ładnie uśmiecha do nas.
Dobra. Nieuczesana to jest jak nic, no, też mi się wydaje.
A tu pół fryzjera.
Och, Jungi, obo. Bardzo ładnie. Ja zaliczam. Next.
A nie włos.
Ja ogólnie trochę miałam za duże ambicje, jak coś.
Mhm.
Spoko, ja też.
Nie spodziewałam się tego po tobie, Jungi, no.
Dobra, wiesz co?
Nie wiedziałam kompletnie co to.
Lucario, czy jak to się nazywa?
To to było! O mój Boże, wiem co to jest.
Ej, zupełnie tego nie dostałam.
Ja w trakcie rysowania stwierdziłam, że miałam za mało czasu.
Okej, dobra, lecimy next. A to będzie ten głównoszczur? A nie, nie.
Ej, całkiem.
Ej, ładnie, ładnie.
Ej, jest okej.
Dobra, Wiranik, chcę ci powiedzieć.
Ja już wiem, co z tego wyjdzie w sumie.
Wiranik, chcę ci powiedzieć, że narysowałaś te kolory żółty, czerwony i niebieski pewnie tak o losowo, prawda?
To na pewno
Kiedy dojdziemy do mojego rysunku, dla mnie to będzie najważniejszy element.
Oho.
Tak, tak. I mi się wydaje, że dla wszystkich to było bardzo ważne. Tak!
Dokładnie.
To zostało do końca! <laughs> Let's go!
Nie, ja na pewno to poplątałam.
A, źle się pokolorował, co jest?
Chyba nie zostało do końca.
O nie, źle się pokolorował. O.
Ja dodałam jedną kulkę.
Ja pierdzielę.
To nie zostało do końca.
Pamiętam to.
Nice.
O. Już jedna tylko została. Chyba grali w zbijaka.
Ja tak sobie uprościł kulki, och.
Ja miałem mieć
O, jeszcze Kagero! Ojej!
O.
Ej, wyszedł jakiś inny... Dobra, lecimy. Kagero!
Ulala.
Nice.
Nice!
No powiedziałam, że za mało czasu.
Ładne, bardzo ładne, bardzo.
Myślałam, że to był kot. Trochę mało kot jednak chyba.
To jest kot, a co?
No To jest kot.
A, myślałam, że jakiś taki fursut jakby, sorry, dobra, nieważne.
Jungi!
Jak coś czas mi się skończył.
Ej!
Dobra,
Ładnie, ale jest kot, więc jest okej. Ej, to chyba przejdzie daleko ogólnie.
Będzie kotek.
Tak, ja myślałam w ogóle, że to królik, ale nie umiałam narysować królika, więc narysowałam kotka. O właśnie, bo dostałam to od Roshika.
Będzie smutny.
Smutny się zrobił.
Ojej! Ona płacze, to jest historia! Ona płacze, bo jest brzydka, coraz brzydsza.
Takie długie koty?
Kot płacze dlatego, że dostał kolację o minutę za późno.
Zawsze jest dla kota minutę za późno.
O jedną kalorię za mało dostał.
Rel.
Nie to mięsko, co trzeba.
Kotek
O to to.
i kotek. Ej, jest szary do końca.
Ale się w ogóle uśmiecha.
Ej, udało się, patrz! They're the same picture, ja to
Udało się.
Na końcu płacze ze szczęścia, no.
widzę, ja to widzę. Dobra, mlecz.
O, ambitnie! Jak to on się nazywał? Jak on się nazywał? To jest Kubusia Puchatka, ten kangurek mały.
Kangurek.
Ja jestem fanem jego szyi.
Ta, o właśnie.
Wiedziałam, kto to, ale...
Jaki ładny!
Ej, lepszy niż
No.
Maleństwo, o, maleństwo właśnie.
O, spodziewamy.
O, to już pamiętam.
Nie!
Pomyłka z kolorem będzie tragiczna.
Jak to się wydarzyło?
Oj, oj, oj.
Ej, oddajcie mówienie po angielsku, bo ja na Garticzku nie robię tego, przepraszam.
Ale to ja jestem ten najgorszy tu
Ajajaj, ajaj.
Się farba wylała.
Chcę powiedzieć, że to będzie bardzo istotne już w kolejnych rysunkach do końca, że ta farba jest wylana, no.
No.
Właśnie.
No. Taka podstawa się zrobi.
Kocham, kocham. Piękne. Omg. No i Rosik też narysował jak trzeba. No i ja też narysowałam jak trzeba. <laughs> Piękne. A jeszcze Jungi. No, Jungi zmieniła kolory na koniec. Klasycznie.
Jestem daltonistą na pół oka.
Bardziej
Drugi raz się
O, w ogóle. No, pewnie.
Dodatkowe spodnie.
Dobra, okej, to poszło tragicznie, Mleczyk. Przykro mi, że miałeś taką historię z nami, no. I Famina, czym się wykazała?
Jezu, to tło, nie? To tło.
To jest jakiś ptaszek ładny.
Ja sobie odpuściłem to tło. No,
Nie dziwię się, ja też jestem.
O, z tego się zrobi
Ojej, dobrze! Na razie jest git, na razie jest git.
Ja więcej z tego stanie.
Ja kolorów nie zapamiętałam na tych skrzydełkach.
No, szczerze to było nie do zapamiętania, tylko żeby było kolorowe, no.
Chodziło o to, żeby było po prostu kolorowe, no.
O, jaki ładny zielony ptaszek. Wiranix. O nie, to będzie gównoszczur.
To jest gównoszczur już.
To już jest gównoszczur. Ja już powoli to widzę, jesteśmy tutaj. O, gównoszczur się wyłania.
Here we go.
Uwaga, uwaga.
Nogi teraz, jak coś.
Ewolucja gównoszczura.
No. O, jest jeszcze dalej gównoszczur. Jaka marchewa, to jest gównoszczur. O, ja dostałam to, nie? Ja mówię, o, jest gównoszczur. A nie, to nawet nie to! Ja dostałam to! <laughs> Zrobiłam coś takiego, bo nie wiedziałam, o co tu chodzi. No.
To wygląda jak jakaś
Chodząca brązowa marchewka.
Tak, to wygląda jak marchewka, która była 2 miesiące w lodówce.
Niedawno przekroczyłam 100 tysięcy subskrypcji na YouTubie, a jeśli ty jeszcze nie subskrybujesz, to już najwyższy czas, ponieważ większość widzów nie subskrybuje. Dlaczego tak robicie? Nie wiem. Dajcie znać w komentarzu, który z tych trybów jest waszym ulubionym i pamiętajcie, że możecie wpadać na Discorda, gdzie cały czas ktoś gra w dziwne ciało albo inne tryby w Gartiku. No i możecie się dołączyć. Tylko jest mega normicki, ale narysujemy go.
Nie, od tej strony muszę rysować. Pierdziele, szczerze, nikt się nie domyśliłby, że to Ben 10. On nie wygląda jak Ben 10, nie, no nie wiem, jak wygląda jakiś Ben 10. To jest Ben 10 i tyle, dajcie mi spokój. No co? Ben 10! O k***a. To jest jakiś chłop, który trzyma w rękach gaśnicę chyba. Tak sobie to wyobrażam. Dobra, jest git. No nie wiem co to, bo ja nie wiedziałam, co jest u góry. Git. Tło. Dzięki. Dobra. Co? Dobra, załóżmy, że to są ręce, okej? Nie wiem, siedzi rozkraczony jak 150. Co, już mi się czas kończy? Dobra, dobra.
Można pominąć ten etap i na next time?
Ja wpadam na rewelacyjny pomysł, że narysuję, to mi podpowiedzieli widzowie moi kochani, postać z bajki, której w ogóle nie oglądałam i jeżeli wy ją oglądaliście, to nie skapniecie, co ta postać, więc wam powiem. To jest Ben 10!
O Kozak!
mój Boże!
Zarąbiste.
Ben 10!
Się boję.
O!
Jakbym wiedział, to bym zegarek narysował.
I właśnie ten wspaniały Ben 10, który wygląda, jakby zjadł trochę za dużo pączków.
O kurde, on omija driftem biedę, co jest?
No Michael Jackson.
Ale ma drip!
I uwaga, las.
Krzywe nogi dostałeś.
No. Co to jest?
Co jest? On na klęczniku jest! Dobra, Roż, i co za dzieło sztuki narysowałeś? Chcesz coś powiedzieć, zanim pokażę, czy nie?
Nie, jakby sam jestem tym zaskoczony.
Okej, nie. O, i Pikachu też jest zaskoczone! Och, jaki
To jest pierwsza wersja.
Nie, to jest OG, to jest OG.
Też jadł pączki, no.
Piękny. O? Polskie drzewa! Ej, Nastika musicie wytłumaczyć, o co chodzi.
Banan, a myślałam, że to banan.
A, to jest naklejka z banana! Taka jak Chiquita pewnie. O Boże!
Dobra.
On nawet tu gnije na koniec, ale zajebiste!
Pikachu
Polskie drzewa. O kurde, jaki piękny!
Już wiadomo dlaczego gnije, no.
No tak!
To nie
Wyszło, mega fajne.
Banan nie
Next. Och, Nastika! Cóż ona pięknego narysowała. O, to jest ten! Fluttershy!
Pinkie Pie.
Bardzo ładne, Nastika.
Byłam fanką.
Zostaw mnie.
Ale
Bardzo ładne. Niestety Ditro jest z nami w lobby, ale nadal ładne.
Ditro, pomyliły się znaczki, to jest znak Co ty zrobiłeś?
Ja nie znam tych znaczków. Ja nie znam tych znaczków.
No powinna mieć balon.
Ditro, cię.
Kapno, że to jest kunik.
Dałem losowe.
Ja nie wiedziałam, że to koń, przykro mi.
Blokuję cię, Ditru, za to.
Dobra, Madzia. O damn!
Ja myślałam, że to- Ja myślałam, że to jakaś dziewczyna fajna, no.
Jakie dzwony, girl! No jest!
No jest fajna
Pinkie Pie, wiadomo. Ej, to wygląda dobrze! Ditru.
Plus jeden.
Wyszła.
O, z Fallouta to jest ziomek!
Fallout.
Tak.
Let's go, jaki fajny! Piękny Ditru, naprawdę, jak na ciebie to jest piękna praca.
Ditru, jak na ciebie to jest bardzo dobre, jak coś.
Nie, ona jest piękna i tak.
Bardzo mi się podoba Ditru.
Ja bym trzy kreski narysował, byłoby dobre jak na mnie.
Tak, tak. Dobra,
Wyszła, bo jest o.
dobra.
O mój Boże.
Ej, nie wiedziałam, co
Biznes to jest biznes, get money for free. Co się stało ci, Wiranix, podczas tego rysowania tutaj?
Chyba to są efekty radiacji, wiecie?
Tung, tung, sahur.
Wiedziałam, co
Są te efekty radiacji.
Biznes to biznes.
Cokolwiek.
Piękny Wiranix, postarałaś się.
O.
Ale domyśliłam się, że to ręce, bo nie byłam pewna. O, jakie ma malutką dupkę.
Ale fajnie wyszło.
No.
O, siedzę sobie.
Fajne,
Przymrużyć oczy na te napisy, to nawet
To fajne, no. Siedzi sobie.
I dlatego tung tung sahur.
O. No i oczywiście gównoszczur w tle. Wiranix.
Ja narysowałam laskę.
O, to jest Fineasza i Ferba.
Izabela.
O, jaka ładna! Let's go!
Piękne!
Ja się postarała, bo myślałem, że fanboya rysuję.
To małpa?
Na tym kończymy rysunek.
To nie małpa.
No, nie ukrywam, trochę to liczyłam, no ale wiesz.
A się zawiodła.
Disco!
Disco, disco.
Ale ma dzwony!
Ale już drugie dzwony dzisiaj.
Next, Jungi. Nie wiem, o co chodzi, ale to jest jakiś anime na nami. Nie wiem, o co chodzi. Ej, rewelka to jest tak szczerze, mega mi się podoba na razie.
Jak taki zombiak trochę.
No.
O kurde, nogi w drugą stronę.
Mega dobrze to wyszło.
Wow, wow, ale piękne, wow.
Stopy były w prawą.
Co Kagero chcesz powiedzieć przed tym, jak pokażę?
Ja byłam zbyt ambitna.
Zbyt ambitna.
O Jezu.
Co to jest? Z czego to jest? Co to jest?
A to ja wiem, ja wiem.
To miał być smok z Guild Warsów. To miała być Pauline i już widzę, że to nie wyjdzie.
Jest to na pewno.
Okej, piękne.
To ja z tego choinkę zrobiłem.
Ja pierdzielę, ale szczerze, szczerze, Mleczyk mógł tak pomyśleć, bo patrzcie, ile Mleczyk widział. Widział coś jakby jakieś drzewo, jakieś coś, no kurde, no jest choinka, tylko że ta choinka tutaj już rośnie. I co zrobi Ditru? Korzenie!
Jeszcze
Ja powiem tylko tyle. Chcę tylko zauważyć.
XD, co jest tam napisane?
Smok zamiast gwiazdki na następne święta, nie?
Mega mi się podoba, jak to wam wyszło.
Mleczyś. O kurde.
O Jezus, ja nie wiedziałam, co to jest. Ja dostałam zielony jakiś ten.
O, ej, jest git. Ej, to może być jeszcze dobre. Jest rysowany jednym stylem i to może fajnie wyglądać. Zobaczmy, co jest dalej.
No nie będzie. O,
O, ej! To będzie miało swój urok, moim zdaniem. No, wygląda, jakby rysował to przedszkolak. Famina! Stitch, jaki ładny!
O nie, o nie.
Piękny!
Co się stało, Madzia? Co zrobiłaś Stitchowi?
Przepiękny!
Sexy babeczkę.
O!
Stitch w jego Summer era!
Stitch robi formę! Forma na lato! A i Jungi wywalone! Jest!
Zrobiłam Gina, okej?
Mamy bingo.
Ale ładnie go było ten.
Duch Stitcha cię nawiedził.
Stitch gdyby był w Minecraft.
Madzia! Ostatni rysunek.
O,
Nice! To jest, jak on się nazywa? Elmo?
Elmo.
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 A, ja nie wiedziałam, co to jest, bo myślałam, że to są ręce i narysowałam gaśnicę, bo myślałam, że to gaśnica i trzymają ręce to i ja nie wiem, co teraz.
Ale
Gaśnica by była, jakby Jogi był.
Elmo Fire!
Fire się zachował, no.
To się z tej gaśnicy zrobiło.
Torba Biedronki.
Ej, dobra, ja to widzę! To jest tak, że to jest historia o miłości, która się nie może wydarzyć, ponieważ ogień trzyma Elmo, który gasi ten ogień, mimo że Elmo wznieca i mówi Elmo Fire, ale jednocześnie jest gaśnicą.